Cześć, jestem Olga i chciałabym podziękować za kurs pani Joanny, czyli jak stworzyć kurs w siedemdziesiąt dwie godziny. Ogólnie zajmuję się social media marketingiem i wcześniej pracowałam na rynek rosyjski i ukraiński, a teraz przechodzę na rynek polski, więc potrzebowałam właśnie trochę się doszkolić w takich momentach właśnie, na jakich platformach sprzedają się kursy, jak to wszystko zrobić poprawnie dla polskiej grupy docelowej. Więc kupiłam ten kurs i był mega pomocny. Co było najlepsze, to że w tym kursie był konkretny plan działania, czyli jak krok po kroku dojść do sprzedaży kursów. Od tego, jak znaleźć pomysł na kurs z konkretnymi przykładami i aż do sprzedaży, czyli na których platformach to wszystko można zrobić, jak ten kurs zapisać i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet dla nowej osoby, która w ogóle się nie zna na stworzeniu kursów, to będzie najlepsze rozwiązanie. I naprawdę się cieszę, że kupiłam ten kurs, bo jest, jest naprawdę pomocny i polecam go z całego serca.